W naszej ofercie galeryjnej pojawił się nowy obiekt, czyli niezatytułowana akwarela na papierze namalowana przez Stefana Gierowskiego. Wykorzystajmy ten fakt, żeby przyjrzeć się jego postaci. Gierowski był malarzem abstrakcjonistą, jednym z przedstawicieli współczesnej awangardy. Co ciekawe, w latach 40. równolegle z malarstwem na krakowskim ASP studiował historię sztuki na Uniwersytecie Jagiellońskim. Bardzo prawdopodobne, że to właśnie zetknięcie się z teorią sztuki otworzyło go na nowoczesność w malarstwie. W 1955 roku Gierowski wziął udział w ogólnopolskiej wystawie młodej plastyki Arsenał, zatytułowanej Przeciw wojnie, przeciw faszyzmowi. Jak się później okazało, było to przełomowe wydarzenie dla powojennej polskiej sztuki. Artyści biorący udział w wystawie jawnie wystąpili przeciwko stylistyce socrealizmu i koloryzmu. W drugiej połowie lat 50. Gierowski zaczął wystawiać swoje obrazy abstrakcyjne i nawiązał współpracę z Marianem Boguszem, z którym wspólnie poprowadził galerię Krzywe Koło. Jego wczesne kompozycje charakteryzują się bogatą fakturą. W latach 60. widzimy tendencje geometryzujące, a w latach 90. używał coraz odważniejszych kolorów.